W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Od zarozumiałości wybaw nas, Maryjo. Od nienawiści wybaw nas, Maryjo. Od złośliwości wybaw nas, Maryjo. Od nikczemności wybaw nas, Maryjo. Od kłamstwa wybaw nas, Maryjo. Od obłudy wybaw nas, Maryjo. Od pychy wybaw nas, Maryjo. Od podłości wybaw nas, Maryjo. Od pijaństwa wybaw nas, Maryjo. Od lekkiego życia wybaw nas, Maryjo. Od łakomstwa wybaw nas, Maryjo. Od lenistwa wybaw nas, Maryjo. Od obojętności wybaw nas, Maryjo. Od plotkowania wybaw nas, Maryjo. Od oczerniania innych wybaw nas, Maryjo. Od wiary w bożki wybaw nas, Maryjo. Od smutku wybaw nas, Maryjo. Od braku wiary w lepsze jutro wybaw nas, Maryjo. Od beznadziei wybaw nas, Maryjo. Od narzekania na los wybaw nas, Maryjo. Od złorzeczenia wybaw nas, Maryjo. Matko Boska, proszę, obdarzaj mnie swoją miłością każdego dnia. Nie opuszczaj mnie i prowadź do rozwikłania wszystkiego, co dla mnie za trudne. Wierzę, że z Twoją pomocą mi się uda, bo Ty najlepiej przedstawisz moje prośby Panu Jezusowi. Prowadź mnie, Matko, całym sobą otwieram się na Twoje działanie. Amen.